W Lubuskim Urzędzie Wojewódzkim szacujemy, że osób palących jest około pięć do sześciu procent. Temat palących i niepalących wyniknął nam w ostatnich działaniach wtedy, kiedy wprowadziliśmy elektroniczną ewidencję czasu pracy. To spowodowało, że osoby palące znacznie rzadziej zaczęły wychodzić na papierosa, gdyż system no, bezwzględnie zliczał każdą minutę. Kolejna sprawa, która wiązała się z osobami palącymi, dotyczyła lokalizacji miejsca do palenia. Przeprowadziliśmy w Lubuskim Urzędzie Wojewódzkim termomodernizację całego budynku i zagospodarowaliśmy również przestrzeń wokół urzędu i to spowodowało, że sami pracownicy zwrócili uwagę na to, żeby przenieść miejsce do palenia, gdyż ono znajdowało się za blisko wejścia głównego. Także ta wrażliwość pracowników bardzo nas ucieszyła. Kolejna kwestia to było poszukiwanie kolejnego miejsca dla osób palących. E, najlepsze miejsce zostało jednak przeznaczone na rowerownię, co też było efektem próśb do kierownictwa najwyższego w urzędzie. Ta rowerownia powstała, a dla palarni znalazło się inne miejsce. Oprócz tego w dwa tysiące dziewiętnastym roku zostaliśmy e, nagrodzeni przez ministra zdrowia jako e, pracodawca zdrowia, więc ten certyfikat zobowiązuje do różnego typu działań, ale u podwalin samych działań są inicjatywy pracowników. Powstał zespół do spraw zarządzania wiekiem, fajnych, ambitnych, z misją i przesłaniem ludzi, którzy postanowili dla swoich współpracowników przygotować różnego typu wydarzenia i to są głównie wydarzenia prozdrowotne, dedykowane właśnie pracownikom. Dzięki temu, że to była inicjatywa oddolna, to odpada ona w pełni na potrzeby, na potrzeby pracowników. Szeroki spektrum działań tutaj proponujemy pracowników, począwszy od badań profilaktycznych, poprzez szkolenia, warsztaty, wykłady, konferencje. Pracownicy nasi mogą uczestniczyć w większości tych wydarzeń w godzinach pracy, ale mamy również cały pakiet, który jest dostosowany do pracowników zajęć rekreacyjnych, sportowych i to przed pracą lub po pracy na terenie urzędu, ponieważ zagospodarowaliśmy jedno z pomieszczeń właśnie na takie miejsce, gdzie można prowadzić tego typu zajęcia. Także ze strony pracowników jest ciągła akceptacja, tym bardziej, że po każdym wydarzeniu staramy się zapytać pracowników, mamy ankiety czy wywiady bezpośrednie, co jeszcze chcieliby zmienić, jaki obszar badań byłby potrzebny i między innymi wyszły kwestie związane z problemami z oddychaniem, z paleniem papierosów, dlatego tak odpowiedzieliśmy ochoczo tutaj na zaproszenie do kampanii. Chcielibyśmy, żeby pracownicy urzędu e, mogli powiedzieć niepalę, bo to najlepiej, gdyby wszyscy to powiedzieli. Natomiast mamy świadomość, że tych działań e, musi być e, dużo i musi być motywacja, żeby rzeczywiście pracownicy wszyscy mogli e, posłużyć się tym e, hasłem. Innym pracodawcom Mogę rekomendować działania, które zbliżają do tematu walki z paleniem papierosów, może nawet nie walki, ale zainteresowania się zdrowiem pracowników właśnie w kontekście chorób e, odnikotynowych. Wydaje nam się po naszych doświadczeniach, że uciekanie przed tematem nikotyny w pracy i palenia papierosów przez pracowników nie jest dobrym rozwiązaniem. Natomiast trzeba powiedzieć sobie jasno, że jest to uzależnienie, gdzie szczególnie osoby palące bardzo mocno się buntują przed jakąkolwiek ingerencją ze strony, ze strony pracodawcy. Tym niemniej to, co mogę wskazać, metody na miękko, nie nakazowo-rozdzielcze, tylko takie pokazujące spotkania z ekspertami, pokazujące faktyczne informacje i możliwości, co można zrobić z tym czasem, kiedy się nie pali, jak również jak siły witalne nam przybywają dzięki temu, że nie palimy, powinny prac-, pracowników naszych zmobilizować do tego, żeby się przynajmniej nad kwestią rzucenia palenia zatrzymać.
Jesteś pracodawcą, który troszczy się o zdrowie swoich pracowników i skutecznie wdraża programy promocji zdrowia wewnątrz firmy? Zgłoś się do programów Niepalebo i Pracodawca Zdrowia. Więcej o programach na w w w kropka niepalebo kropka p l i w w w kropka planuję długie życie kropka p l.